Sezon 2011 to już 41. edycja rajdu Barum. Impreza z brodą, nie mogło więc zabraknąć prawdziwych klasyków. Byli najmłodsi fani, a także ku naszej radości fani nieco starsi. Na głównym placu Zlina w piątkowe przedpołudnie zaparkowały takie legendy jak Bugatti 37 GP, Hispano Suiza czy Jaguar SS100, rodowody sprzed wojny, w większości połowa lat 20. ubiegłego wieku. Prawdziwe ściganie miało jednak rozpocząć się dopiero za kilka godzin, kiedy z rampy zjedzie oznaczony numerem 1 Peugeot Bryana Bouffier. Do tej pory na centralnym placu miasta królują szyk, piękne zaokrąglone kształty i atmosfera luksusu sprzed lat.
It's just 250 kilometers of special stages, but the weather is very hot.
Tylko 250 km odcinków specjalnych, ale za to bardzo gorąco, 35-36 stopni, ale w samochodzie zdecydowanie więcej.
It's 35 or 36 degrees. It's much, much hotter in the car, inside the car.
Yes, inside the car, I don't know how much we have, but I think 55, 60 degrees, something like this.
Nie mam pojęcia, ile jest w środku, ale jakieś 55 czy 60 stopni, więc w czasie rajdu trzeba pić dużo wody.
So we have to drink a lot during this race.
As far as I remember, last year
Jeśli się nie mylę, to rok temu na ostatnim albo dwóch ostatnich odcinkach zabrakło wam właśnie wody.
Yeah, <laughs> yes. Last year we had some problem with the car. We lost a water pipe before the radiator, and so we lost the way.
No tak, rok temu na ostatnich odcinkach straciliśmy całą wodę. Urwał się przewód doprowadzający do chłodnicy.
There is famous video in YouTube.
Jest takie słynne już wideo na YouTubie, kiedy Bryan po polsku prosi o...
Brian speak Polish and woda niegazowana. <laughs>
So don't drink too much water.
Nie pijcie więc za dużo wody, zachowajcie ją na ostatnie odcinki.
No. Yeah, <laughs> yeah, exactly.
No tak, dokładnie.
Guys, good luck.
All right, thanks.
You won the rally last year, but it was quite difficult fight with Brian.
Rok temu wygrałeś rajd, ale to była ostra walka z Bryanem. Jak to będzie w tym roku?
How do you see this season?
Okay, I know every time I came to Barum, it is a difficult rally, so I don't see a reason why it should be different.
Zawsze kiedy tu przyjeżdżam, wiem, że to będzie trudny rajd, więc nie ma powodu, dla którego tym razem miałoby być inaczej.
But for me, it may start. We did a good test.
Podczas testów nie było najgorzej, więc jestem gotowy.
The shakedown wasn't so bad, so I'm ready.
Yeah, Brian said that the results from the shakedown were not very good.
Bryan przyznał, że czasy testowego nie były najlepsze. Ty pojechałeś lepiej?
You did quite well?
No.
But...
I have to say I didn't did quite well, but okay, the shakedown road was not similar to the road of the rally, so I couldn't be concentrated on it.
Nie, wcale nie było tak dobrze, ale testowy wcale nie był podobny do trasy rajdu, więc nie do końca mogłem się skoncentrować.
There's a lot of new stages.
Mamy kilka nowych odcinków, co o nich powiesz?
How do you see them?
Okay, the stages are quite similar than the rest of the stages.
Ale są całkiem podobne do reszty rajdu, więc niczego się nie boję.
Of course, they are new, but that doesn't scare me.
Thank you and good luck.
Thank you.
Jesteśmy już po testowym, za chwilę start rajdu. Jak nastroje, jak przygotowania?
Super, jest po prostu gorąco. 34 stopnie, więc troszeczkę jak w saunie.
A w środku?
O, myślę, że 70, może z plusem.
No całe szczęście, że w miarę krótki rajd, bo to tylko 250 km odcinków.
No, ale wystarczy.
Dużo wody z tyłu w bagażniku?
Będziemy musieli coś wozić, bo wyleje się z nas mnóstwo, mnóstwo potu.
Powodzenia, do zobaczenia na trasie. Jesteśmy po odcinku testowym, po przygotowaniach do rajdu. Jak nastroje, jak samochód, bo to bardzo ważny rajd, bardzo ważne punkty.
Bardzo ważne punkty. Samochód się spisuje świetnie, odcinek testowy poszedł nam dobrze, ale przede wszystkim cieszę się, że tu jestem, bo te OS-y mi przypominają trochę te OS-y z Polski. Są dziurawe, nierówne, dużo brudu, dużo piachu na nich, naprawdę sporo się dzieje.
Ale są też nowe odcinki specjalne w tym roku. Jak je oceniasz?
Odcinki są nowe. Jak je oceniam? One się tak naprawdę charakterystyką nie różnią specjalnie od tych, co były tutaj w zeszłym roku. Są tak samo dziurawe, są tak samo podbijające i tak samo chytre. No na pewno będzie bardzo trudno i na pewno będzie się dużo działo.
Wszystkich pytam o temperaturę, bo to chyba jest temat numer jeden dzisiaj, 30 kilka stopni. Wytrzymacie?
Ja wytrzymam. Myślę, że to trochę moja przewaga. Znaczy jestem mały, mali zawsze mają lepiej w takich temperaturach, także czuję się dobrze.
Powodzenia, do zobaczenia na trasie.
Dzięki, do zobaczenia.